Dzisiaj wielki dzień. Zmiana kurtuazyjnej banderki pod prawym salingiem. Opuszczamy wody Finlandii i wpływamy na wody Alandów. Alandy co prawda należą do Finlandii formalnie, ale cieszą się pewną autonomią i do przejawów tej autonomii należy między innymi własna flaga. A zatem banderka pod saling. Kolejny cel naszej żeglugi i kolejne miejsce, które chcemy sfilmować na vlogu Żeglowanie na Safranie, to archipelag Kökar albo Kökar. A jak się pisze, sami widzicie. Na Kökar jest kilka portów. Myśmy wybrali jeden z nich, Sandvik. dwadzieścia dwa euro. Prysznice, prąd, woda. No generalnie wszystko, co w marinie być powinno. Natomiast co wyróżnia ten port, jest to, że zobaczcie, to jest jeden wielki slip. Wielka skała schodząca ukośnie do wody i widzieliśmy tu samochód, który po prostu zrzucał łódkę. Knajpka na szczycie wspomnianej skały. No i widok na pomost dla jachtów. A tam w głębi za nimi jest też dobre miejsce do stanięcia na kotwicy ewentualnie. No a gdybyście chcieli zagrać kółko i krzyżyk, to też jest taka możliwość. Krzyżyki z drewna, kółka z kamienia, wypożyczalnia rowerów. Kolejny widoczek na archipelag Kökar też, ale z niespodzianką. Uwaga.
Zabytkowy kościół. Bardzo interesujący. Różne poczty już widzieliśmy, ale ta na Kökar naprawdę nas rozczuliła. Tutaj wrzucamy listy w świat, a z daleka przychodzą do mieszkańców, do takich skrzynek. Skandynawowie lubują się w artystycznie pomalowanych lub wyrzeźbionych skrzynkach, ale pocztowych oczywiście, skrzynkach na listy. Ale tutaj jest o tyle fajnie, że wszystkie są w jednym stylu, a każda inna. To prawdziwa galeria sztuki. Z Sandvik przejechaliśmy na rowerach około cztery kilometry i znaleźliśmy się w Karlby, która też, w której też jest porcik bardzo pięknie położony. Wąziutkie wejście cieśniną i potem stajemy w palach przy takim budynku.